Siema wszystkim, dzisiaj mamy poniedziałek, a najlepszy poniedziałek to poniedziałek spędzony na kanale Z boiska do sieci. Ale mi się fajnie powiedziało. Dzisiaj ciśniemy grubą bekę z Choupo-Motinga. Zresztą na widok tego pudła to pewnie wieża Eiffla do tej pory płacze, a kibicom PSG jak to zobaczyli, to chyba aż bagietki stanęły w gardłach. Ach, to jest jakiś koszmar, co ten gość nawywijał. Zresztą za chwilę zobaczycie, ale właśnie, napiszcie mi w komentarzu, jakie było najgorsze, ale to najgorsze pudło w historii piłki, jakie mieliście okazję widzieć. Czekam na wasze komentarze, a teraz już przenosimy się do Paryża. Zobaczcie, co tam wymyślił ten Choupo Choupo. Pamiętacie ten moment, jak PSG pozyskało Choupo-Motinga? To był jeden z bardziej zaskakujących transferów ostatnich lat. Gość coś tam kopał w Stoke City, a tu nagle zostaje klubowym kumplem m.in. Neymara czy Mbappe. Wiele osób łapało się wtedy za głowy. Jak dla mnie, od początku śmierdziało to tym, że Kameruńczyk jest takim atmosfericiem, zadaniowcem Tuchela. Jeżeli przez ten cały czas zadawaliście sobie pytanie, na kij PSG go ściągnęło, no to wczoraj poznaliśmy odpowiedź. PSG grało u siebie ze Strasburgiem i musiało wygrać, żeby przypieczętować Mistrzostwo Francji. Nasz bohater Choupo-Moting strzelił gola na 1-0, ale goście odpowiedzieli golem da Costy na 1-1. I wtedy przyszła 28 minuta meczu. Nkunku świetnie się urwał i zagrał w stronę bramki. Do piłki dorwał się Choupo-Moting i to musiał być Nie. To, co zrobił zawodnik PSG, to jakiś absurd. Tylko spójrzcie. On lewą nogą zatrzymał piłkę na linii bramkowej, a prawą w nią nie trafił. Na linii bramkowej. Żaden obrońca rywali nie zrobiłby tego lepiej. Nawet Pazdan by tak tego nie wyczyścił. Kosmos. A, przypominam, że mecz skończył się remisem 2-2. Nie chcę wiedzieć, ile wczoraj kuponów załatwił Choupo-Moting. Jeżeli Choupo-Moting załatwił twój kupon, to napisz w komentarzu hashtag załatwiony. I teraz najlepsze, przygotujcie się. Reakcja Kyliana Mbappe, która stała się wiralem. <laughs> Ta mina w stylu o co ja właśnie zobaczyłem? To tak można? Mógłbym to w kółko oglądać. Mbappe nie jest przyzwyczajony do takich widoków, nie tylko zresztą on, bo i miliony kibiców. Zachowanie Choupo-Motinga stało się hitem i media na całym świecie uznały to za najgorsze pudło w historii piłki. Nawet komentatorzy BT Sport łapali się za głowy i stwierdzili, że czegoś takiego jeszcze nie widzieli. 7 kwietnia 2019 roku. Zapamiętajcie ten dzień, bo to dzień, w którym Choupo-Moting zapisał się w końcu w historii piłki. W każdym razie wracając do Mbappe, to chyba mu się głupio zrobiło, że cały świat obiegła jego mina i postanowił wesprzeć kumpla z szatni. Na Instagramie napisał coś takiego. Szkoda, że to nie dzisiaj sięgnęliśmy po tytuł. Staraliśmy się zrobić wszystko, co w naszej mocy. Szacun dla MCM17, czyli Choupo-Motinga. W tym sezonie zmarnowałem więcej niż ty. Jesteśmy zjednoczoną grupą i będziemy cię wspierać do końca. Bardzo ładne słowa.
A teraz Choupo-Moting, wytłumacz widzom kanału Z boiska do sieci, co żeś zrobił. Dajesz. Nawet mi jest ciężko to wytłumaczyć. Widziałem zdjęcia i jest mi przykro, bo piłka wleciałaby do bramki po strzale Nkunku. To musiał być gol. Najpierw pomyślałem, że poda mi piłkę, ale potem strzelił. Myślałem, że obrońca go zatrzyma, dlatego się zawahałem. Chciałem dopaść do piłki i umieścić ją w bramce. Wszystko działo się bardzo szybko. Może ciężko to zrozumieć, ale to działo się naprawdę szybko. Zastanawiałem się, czy jestem na spalonym i jeśli piłka zmierza do bramki, to czy ją dotykać. Miałem słaby refleks. Dotknąłem piłki, została na linii i odbiła się od słupka. Zmarnowałem taką szansę. Wypowiedź Choupo można podsumować tak. Wszystko działo się szybko, a on bardzo dużo myślał i gówno z tego wyszło. Może po prostu czasami lepiej nie myśleć i walić do bramki. To jest chyba odpowiedni moment, żeby po raz kolejny przytoczyć słowa pewnego znanego polskiego filozofa Ferdynanda Kiepskiego. Są na tym świecie rzeczy, które się fizjologom nie śniły. Wczoraj Choupo-Moting to potwierdził. I jestem pewien, że sytuację Choupo-Motinga wykorzystałby nawet pan Kitek, prawda? Wykorzystałbyś. Mógłbyś się uśmiechnąć, bo widzowie patrzą. To był kolejny, szybki, szalony, poniedziałkowy film na kanale Z boiska do sieci. Jeżeli Ci się podobał, to zostaw łapę w górę. A jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, a ten film Ci się bardziej niż podobał, na przykład bardzo, bardzo Ci się podobał, to kliknij subskrypcję i kliknij ten dzwoneczek taki. To będziesz wiedział na przyszłość, kiedy Lipiński coś tam wrzuci na kanał i w ogóle tam wjedzie coś na kanał Z boiska do sieci. Puh. Dobra, zaczynam gadać bzdury. Na koniec piąteczka. Trzymajcie się i widzimy się wkrótce. Hej! O kur... Trafiłem! Aaaa, jak było! Piąteczkowy Choupo-Moting!